Firma Hewea z polskim kapitałem, z centralą w Bykowie pod Wrocławiem, zajmuje się branżą samochodów użytkowych.
Zajmujemy się hydrauliką siłową, zabudowami, produkcją pojazdów specjalistycznych, takich jak dźwigniki hakowe, dźwigniki bramowe, żurawie potocznie zwane HDS, a także specjalistyczne zabudowy z podnośnikami koszowymi.
Nasz obrót w 25% skupia się na pojazdach specjalnych i w tym obszarze rozliczaliśmy ulgę badawczo-rozwojową.
O wyborze Ayming do współpracy zdecydowała ich rzetelność, a także wysoki poziom merytoryczny oraz informacje, które uzyskaliśmy od kooperantów, z którymi na bieżąco współpracujemy.
Ze współpracy z konsultantami firmy Ayming zaskoczyło mnie pozytywnie ich podejście do klienta, ich komunikacja i partnerstwo na całym procesie rozliczania ulgi badawczo-rozwojowej.
Zespół Ayming jest to grupa ludzi cechująca się bardzo pozytywnym nastawieniem do wszelkiego rodzaju tematów. Są w stanie pomóc nie tylko w zakresie swojej branży, ale także bardzo trudnej, skomplikowanej branży technicznej, z którą akurat my się stykamy.
Dzięki oszczędnościom z tytułu ulgi badawczo-rozwojowej firma Hewea może pozyskiwać nowe produkty i usługi, żeby stać się bardziej konkurencyjnym na rynku, a także szkolić i podnosić kompetencje pracowników, którzy biorą czynny udział w działalności badawczo-rozwojowej. Współpracę z firmą Ayming polecę każdemu, ale przede wszystkim branży automotive, która liczy na zrozumienie, wsparcie i rzetelne uzyskanie informacji i samo rozliczenie ulgi badawczo-rozwojowej.
Współpracę z firmą Ayming polecę każdej firmie z branży automotive, która wdraża na rynek sprzedaży produkty innowacyjne i chce cały czas się rozwijać.